Proszę Państwa, dziś wywiad z reprezentantami klasy, która w swoim debiucie na festiwalu zdobyła małe Grand Prix. W drugim roku podczas festiwalu Kuba Gawlik otrzymał nagrodę do najlepszej pierwszoplanowej roli męskiej, ale w tym roku, jeżeli oni coś zdobędą, to ja się, proszę Państwa, będę łapał za głowę po prostu. Są z nami Kajtek Zakrzewski, <laughs> Kuba Gawlik i Aleksander Kowal. Pierwsze pytanie może do reżysera. Kajciu, powiedz mi, mm, ja po prostu szukam przyczyn, dlaczego jest tak źle i powiedz mi, czy może to się wiązać z tym, że w tym roku wystawiacie dużo, dużo sztuki, może dlatego ta konkursowa jest taka fatalna.
Nie, no, ja myślę, że bez przesady, że to nie jest tak, że, że jest jakaś fatalna. Że myślę, że nawet jest bardzo dobra, że nam to świetnie wychodzi, wszyscy są zgrani. Eee, ale czemu niby miała być fatalna? Nie, dobrze się zgrywamy. Na, na, na próbach trochę nam nie wychodziło, to prawda, ale będzie dobrze.
Nie, nie no, oglądałem, oglądałem próbę i to jakaś farsa jest, panowie, no chwila.
Proszę pana, moim zdaniem to jest oczywisty powód. Gramy w zbyt wielu sztukach i każda będzie beznadziejna, dlatego nie uda nam się nic zrobić dobrze i wydaje mi się, że to będzie kompletna klapa ze wszystkimi. Po prostu nic nie jest dobrze.
To jest farsa.
Alek, twoja ocena reżysera.
Powiem ci, że to jest ciężka sprawa, no. Generalnie człowiek się stara, ale kurde, jest beznadziejny, no. Co tu więcej mówić, no. Beznadziejnie się z nim współpracuje. Myślę, że to jest odczucie nie tylko moje, ale wszystkich aktorów.
Jak to jest grać starą kobietę?
Ja? Przecież ja jestem wioślarzem.
A przepraszam, to miało być pytanie do Asi. Nie miałam z tym problemu, bo na co dzień mam takie zmarszczki.
Drogi reżyserze, czy uważasz, że dobrze kierujesz poczynaniami swoich aktorów podczas prób scenicznych?
Tak, myślę, że to jest, naprawdę nam się dobrze współpracuje. E, mówią wszystko, co robię i nie wiem, no jakby panuje atmosfera przyjacielskiej współpracy. Czasem rzeczywiście zdarza mi się coś powiedzieć e, ostrego, ale, ale zdecydowanie, zdecydowanie z...
A przepraszam, jak pan wyjaśni te śmiechy?
Jakie śmiechy?
Tutaj śmiechy, nie wiem, czy pan niesłyszący?
Nie? Nie, nie, nie rozumiem, nie rozumiem, o czym pan mówi. Wszyscy aktorzy mają do mnie wielki szacunek. Jakby czuję, że...
Najlepsza sztuka tego festiwalu. Trzecia E. Opowieść o zwyczajnym szaleństwie. Już w piątek. Naprawdę, ostatnia sztuka festiwalu, ale ostatni będą pierwszymi. To jest naprawdę niesamowite, jak to będzie wyglądało. Naprawdę.
Wszystkich fanów sierpu, młota, kiczu i gniota zapraszamy.
Szkoda, że miał kask.
Nie ma Kowala, więc zapytam was jeszcze o to. Dlaczego to jest tak strasznie nudne?
Jak to? Dlaczego strasznie nudne? To jest bardzo śmieszne nawet. Co prawda jest kilka niedociągnięć, ale...
No nie dociągnięć, jasne. To jest dramat. Chcieliśmy zrobić, żeby było śmieszne, a na próbach w ogóle nikt się nie śmieje. Nie wiem, co z tym będzie. Horror. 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 Dramat.